Te dane pokazują to, że taka fajnie pracująca imigracja jest to taki procent ludzi, który stwarza fajną wartość.
No i super. Pytanie, czy gdybyśmy im nie płacili 800+, to oni by przestali płacić tamte rzeczy? No pewnie nie.
Jakby Polacy nie mieli 800+, to ta dzietność byłaby jeszcze niższa.
Dla mnie problem z tego typu danymi i analizami jest taki, że one są zawsze, zawsze wybiórcze.
I lecimy dalej. Słuchajcie, ujawniono, Biznes Info pisze, ujawniono wpływy Ukraińców na polską gospodarkę. Raport nie zostawia złudzeń. Bank Gospodarstwa Krajowego opracował solidny bilans, z którego wyłania się najważniejsza diagnoza. Migranci w Polsce to nie kwestia opinii czy preferencji. Migranci są Polsce niezbędni. Taką tezę stawia tutaj portal Biznes Info, a dokładnie na co się powołuje? Powołuje się na właśnie wyniki, według których wychodzi, że Ukraińcy stanowią obecnie około 5% wszystkich pracujących w Polsce osób. Z raportu wynika, że Ukraińcy trafili do Polski w korzystnym dla nas momencie. Względnie dobra koniunktura poskutkowała tym, że duże potrzeby rynku pracy zostały zaspokojone i nawet jest tu sugestia, że bez napływu ludności z Ukrainy polskie PKB byłoby niższe nawet o 2,4% rocznie, bo Ukraińcy zrekompensowali nam te spadki, jeśli chodzi o siłę roboczą. Migracja ma także zdecydowanie dodatni bilans w finansach państwa, ponieważ wkład w polską gospodarkę jest większy niż kwoty, których Ukraińcy są beneficjentami. Świadczenia 800+, to widać najlepiej po świadczeniu 800+, że nie mowa tutaj o drobnych różnicach, lecz wielokrotnościach. Składki ubezpieczeniowe płacone przez pracujących Ukraińców są blisko sześciokrotnie wyższe niż kwoty przekazywane im w ramach 800+, bo chodzi tutaj o różnicę 15,1 miliarda do 2,8 miliarda. No to taka jest różnica między składkami a zyskami, które wynikają z zatrudnienia Ukraińców. No i co panowie myślicie, bo temat Ukraińców jest bardzo kontrowersyjny w Polsce. Początkowo, jak wiemy, wszyscy ludzie chętnie się rzucili na pomoc naszym sąsiadom za wschodniej granicy.
Mhm.
Ze względów oczywistych jesteśmy bardzo solidarnościowym narodem i zawsze byliśmy i myślimy często dużo częściej myślimy sercem niż rozumem.
Tak.
Niemniej tutaj było to podyktowane, myślę, że rozsądnie jednym i drugim. I no, dużo Ukraińców przyjechało do Polski. Faktycznie duża część pracuje, duża część się dokłada do PKB Polski. Jakaś część, która nie pracuje, jak w każdym społeczeństwie, robi bardzo zły PR pozostałym Ukraińcom. Myślę, że podobnie jak Niepracujący Polacy w UK robią bardzo zły PR Polakom ogólnie. Ci pracujący robią super PR, bo o Polakach się mówi, że są pracowici, że są kumaci, że są rozsądni i tak dalej, i tak dalej, ale akurat ta niepracująca część, no powiedzmy, że robi trochę inny PR. Co wy myślicie na ten temat?
Ja bym powiedział tak, ja pochodzę z Nowej Huty z Krakowa, no i w Nowej Hucie, jak byłem młody, była duża przestępczość. Było bardzo niebezpiecznie, nie? Miałem 15-16 lat, ale to niebezpieczeństwo wynikało z tego, że bardzo mały procent ludzi to niebezpieczeństwo stwarzał, nie? No ale opinia była ogólnie o Hucie, więc te 99,5% ludzi, którzy w ogóle nic złego nie robili, no też żyli w tej rzeczywistości niebezpiecznej.
Mhm.
No i podobnie tutaj jest właśnie zawsze ze złymi przykładami, że je bardzo mocno widzimy, a rzadko kiedy w mediach, wiadomościach słyszymy informacje o tym, że ktoś coś zrobił dobrego, bo to jest nudne po prostu, nie? To, no, chyba że nie wiadomo jaki wielki sukces. No i teraz te dane pokazują to, że taka, powiedziałbym tak, taka pracująca, fajnie pracująca imigracja, podobna kulturowo do tej, na której terenie jest, czyli na przykład właśnie Ukraińcy są w miarę podobni do Polaków gdzieś tam w swoich różnych podstawowych zachowaniach i tak dalej, no to jest to coś, co w momencie, kiedy też mamy braki, mało ludzi się u nas jakby rodzi i jest jakby gdzieś tam dziura w społeczeństwie do wykonywania różnych zawodów, które są też mega potrzebne, no widać jakby, że to się wszystko sprawdza, nie?
Mhm.
Czyli jest to taki procent ludzi, który stwarza fajną wartość. Powiem szczerze, że przed czytaniem tego artykułu nie wiedziałem, że ta różnica między płaceniem właśnie tych różnych świadczeń 800+ i tak dalej, a tym jak dużo wpada do ZUS-u, nie wiedziałem, że to jest aż tak duża różnica, więc wygląda to fajnie i oby jak najwięcej ludzi zobaczyło te dane.
Mhm.
No to <clears throat> ja bym trochę inaczej na te dane spojrzał. Po pierwsze tak, też kiedyś ze znajomą gdzieś tam wymienialiśmy poglądy, bo jakby wyglądało to właśnie w ten sposób, że zarabiamy tam 5 razy, 5,4 razy więcej zarabiamy na tych wszystkich daninach, którzy Ukraińcy zostawiają versus 800+. No i super. Pytanie, czy gdybyśmy im nie płacili 800+, to oni by przestali płacić tamte rzeczy. No pewnie nie.
Mhm.
Czyli pewnie i tak by je płacili, więc jeżeli tak na to spojrzymy, to niepotrzebnie płacimy te 800+.
Mhm.
Jeżeli jednak jest związek, czyli płacimy im 800 i oni zostawiają 5,4 raza tyle, to płaćmy im 1600. Albo płaćmy im jeszcze więcej. Gdzie jest granica, nie? Więc jakby dla mnie problem z tego typu danymi i analizami jest taki, że one są zawsze, zawsze wybiórcze i zazwyczaj są robione pod tezę. Czyli jeżeli mówimy, że migracja jest dobra, to ona jest dobra przy jakichś parametrach, które wzięliśmy do tej analizy. Ale nie jest dobra po prostu, bo jeżeli powiedzieliście coś takiego, że brakuje nam ludzi na rynku pracy, w związku z tym przyjechali Ukraińcy i ją zapewnili. No to czy to jest rozwiązanie problemu? A co będzie, jak się wojna skończy? Czy Ukraińcy wrócą do Ukrainy, czy już zostają z nami na zawsze? Część wróci, część zostanie. Więc to nie jest rozwiązanie problemu. Nie możemy powiedzieć, migracja rozwiązała nasz problem. Nie, być może na chwilkę jakiś aspekt jakiegoś problemu zasypała i to wszystko. Więc to nie powinno ściągać z rządzących odpowiedzialności za to, żeby myśleć o systemowych rozwiązaniach. Nie? Rozmawialiśmy wcześniej, tydzień temu o tym, że my jesteśmy gdzieś tam beneficjentami jakiegoś kraju, w którym żyjemy i tak dalej. No i super. I bardzo fajnie. Natomiast nasi zarządzający są, jak sama nazwa wskazuje, zarządzającymi i oni mają obowiązek robić najlepszą możliwą ofertę. A my jako obywatele możemy sobie wybrać najlepszą możliwą ofertę. I nie jest tak, że musimy, bo się tutaj urodziliśmy, tylko powinniśmy wybierać tę ofertę, bo chcemy, bo jest ona najbardziej wartościowa, nie? No, więc to tak bym powiedział odnośnie tych danych. I też jeszcze, żeby zwrócić uwagę na to, że jest mnóstwo rzeczy, o których się nie mówi, na przykład większa przestępczość, na przykład kwestie związane z wypieraniem naszych polskich biznesów. Nie? Znowu, z perspektywy biznesu to jest wszystko jedno. Jeżeli Ukrainiec potrafi zrobić lepiej, to powinien robić Ukrainiec. Ale z perspektywy kogoś, kto zarządza, to też jest pytanie, czy powinniśmy promować, mówię z perspektywy zarządzających, polski biznes, żeby się tutaj Polakom ten biznes rozwijał, czy powinniśmy promować ukraiński biznes? Nie, więc jest tak wielowątkowy temat, że jak czytam taki nagłówek, że tutaj każdy musi zobaczyć, rozstrzygnięte jednoznacznie i tak dalej, no to tylko wziąć tego dziennikarza i...
A czy to jest, wiesz, to tak samo jak nie da się pewnych rzeczy opomiarować i wyciągnąć z nich sensownych wniosków, pomimo że może tutaj statystyk by powiedział, że wszystko się da, ale jakbyś popatrzył na wyniki badań, jak 800 plus wpłynęło na dzietność Polaków, to można by jednoznacznie powiedzieć, no zmniejszyło.
Nie wpłynęło.
No przecież się zmniejszyło przez lata, no to znaczy, że 800 plus działa odwrotnie niż w założeniu.
Tak.
Takie też tezy były stawiane przez dziennikarzy, że 800 plus właściwie zaszkodziło dzietności w Polsce, bo ludzie dostają te pieniądze i nie chcą mieć dzieci.
Tak.
I nie chcą mieć tych dzieci, pomimo że za nie dostają pieniądze, nie?
Tak, tylko nie istnieje porównanie z drugą alternatywną rzeczywistością, gdzie tego nie ma, żeby można to z czymkolwiek zestawić, nie?
Dokładnie.
Więc możemy sobie tylko gdybać. No.
Dokładnie tak. To tak samo jak ja często mówię, że jak jedziesz samochodem w jakimś obcym mieście i masz nagle korek, nie masz GPS-a i teraz masz dwie drogi do wyboru. Albo stoisz w tym korku, albo pojedziesz w lewo, w prawo, spróbujesz objechać ten korek. Która droga jest najlepsza? No nie wiesz, bo w gruncie rzeczy musiałbyś pojechać w jednym czasie w trzy miejsca i zobaczyć i post factum dokonać oceny, dokładnie.
I post factum dokonać oceny.
Więc jakby tak jak zauważyłeś rozsądnie, ciężko jest stwierdzić jednoznacznie, czy jakby Ukraińcy nie dostali 800 plus, albo jakby zamiast 800 dostali 1600 plus, to czy by jakkolwiek bardziej lub mniej wpłynęło na tą sytuację. Nie wiemy tego. Mogę ze zdrowego rozsądku powiedzieć natomiast, że jakby Polacy nie mieli 800 plus, to ta dzietność byłaby jeszcze niższa, tak? Ale tego też nie jest nikt w stanie dowieść, bo nie pojechał tą alternatywną drogą w tym samym czasie.
Tak.
Więc long story short, Myślę, że Ukraińcy do PKB dokładają faktycznie i to jest jakby na plus, ale jest też wiele czynników, które jest na in minus, czynniki społeczne, zwiększona przestępczość, nie tylko ze względu na Ukraińców, też na Polaków, choć słyszałem od kolegów różne historie już na temat ukraińskich zorganizowanych grup przestępczych i to, jak przejmują rynek.
Znaczy tak, ale to nawet jest taka prosta dedukcja. W momencie, kiedy jakby jesteśmy na swoim terenie, no to jak wracamy do domu, no to wracamy do domu w tym kraju, więc jeśli byśmy coś robili na granicy prawa, no to jakby jest duże ryzyko, że ktoś tam nas znajdzie gdzieś w końcu po jakichś latach, nie wiem, coś wyśledzi, a w momencie, kiedy jesteśmy gdzieś na obczyźnie, no to jeśli mamy takie tendencje, żeby robić coś dziwnego, no to potem sobie możemy wrócić do siebie, jesteśmy bezpieczni, no więc też taki czynnik tego typu może właśnie sprawić, że po prostu jakby delikatnie mamy mniejsze poczucie odpowiedzialności.
Dokładnie.
Ja tak samo no, mogę dbać o swój dom, ale tu kolegi nie muszę sprzątać, jak od niego wychodzę, nie?
No dokładnie, ktoś jest zameldowany w Chersoniu, tam ma auto zarejestrowane, łapie go fotoradar.
Bo wrócę do siebie.
No i co? Pójdzie bilet do Chersonia, tam mu przyjdzie, masz zapłacić, przecież nie zapłaci.
Tak, tak.
Bez sensu, nie?
Mhm.
Czy inne drobne przestępstwa nieścigane, na przykład biletu nie zapłaci w MPK i tak dalej, nie? A zauważcie, że to, co wpływa na nasze poczucie bezpieczeństwa, no nie są te wielkie przestępstwa, które odbywają się rzadko. Znaczy one są medialne, one tam przez jakiś czas absorbują naszą uwagę, ale właśnie te rzeczy, które są blisko nas, nie? Gdzieś tam pomalowane ściany, rozbite okno, rozbita lampa, to są realne rzeczy, które dzieją się koło nas i które wpływają na percypowane przez nas poczucie bezpieczeństwa, nie?
Mhm.
A to, jak Mateusz zauważył, jak nie można mi bezpośrednio przypisać odpowiedzialności za dany czyn, to prawdopodobieństwo, że go popełnię tak zupełnie po ludzku, jest po prostu większe, nie?
Mhm.
No bo gdzie ten policjant pojedzie, żeby mnie znaleźć?
No tak.